Na program zaprasza sponsor, właściciel portalu aranżacjekuchni.com.pl.
Sponsorem audycji jest spółka BCLDS Bobkiewicz Cholewiński, producent cystern.
Pierwszy punkt zdobyty na własnym stadionie w rundzie wiosennej sezonu 2013-2014 dopisali do swojego konta piłkarze KSZO 1929. W sobotę przed własną publicznością zremisowali 1-1 z ekipą Beskidu Andrychów. Prowadzenie dla gości w 20 minucie meczu zdobył Dawid Rupa. Natomiast punkt pomarańczowo-czarnym uratował w ostatniej akcji meczu, pewnie egzekwując rzut wolny, Mateusz Mąka, który po strzale z 25 metrów pokonał bramkarza gości. Długo wierni sympatycy ekipy ze Świętokrzyskiej czekali na pierwsze punkty tego roku na ostrowieckim stadionie. Po porażkach z Dalinem Myślenice, Hutnikiem Kraków oraz Granatem Skarżysko w sobotę zainkasowali jeden punkt. Nie było to jednak sprawą prostą. Mimo że to gospodarze mieli optyczną przewagę w meczu, to jednak nie potrafili udokumentować jej zdobyczami bramkowymi. To goście objęli prowadzenie w sobotniej potyczce, a podopieczni trenera Lasockiego długo szukali szansy na doprowadzenie do wyrównania. Ostatecznie w ostatniej akcji meczu gospodarze uratowali cenny punkt, który być może arcyważnym w końcowej klasyfikacji rozgrywek trzeciej ligi Małopolsko-Świętokrzyskiej.
To jest chyba pierwsze spotkanie, w którym naprawdę totalnie zdominowaliśmy przeciwnika, byliśmy zdecydowanie lepszym zespołem. Przeważaliśmy, stwarzaliśmy naprawdę świetne sytuacje bramkowe, wreszcie, bo nie udawało nam się to w poprzednich meczach, tylko brakowało tej kropki nad i. Straciliśmy bramkę, gdzie no zespół z Andrychowa stworzył jedną, jedyną sytuację i to po kontrataku, gdzie pół odprawy. Ja mówiłem o tym, że nasz zespół nie może zaskoczyć z kontrataku, no ale niestety dostaliśmy taką bramkę. Chwała chłopcom za to, bo naprawdę każdy z nich zasuwał, dawał z siebie wszystko, dawał z wątroby. Radek Mikołaj z kontuzją Achillesa grał, już zaczął utykać, to niestety konieczna była zmiana. Ja jestem pełen uznania dla tych chłopców. Super, że udało się Mateuszowi strzelić bramkę, bo właśnie w takich momentach taki zawodnik jak Mateusz właśnie przechyla szalę albo zwycięstwa, albo remisu i ja mam nadzieję, że ta bramka to jest naprawdę dobry prognostyk na to, że my wreszcie u siebie wreszcie mecz wygramy i zainkasujemy 3 punkty, bo gdybyśmy my naprawdę wygrali, wystarczy 3-4 mecze u siebie, jesteśmy w pierwszej już siódemce, ósemce i to jest naszym największym problemem, bo my na wyjeździe gramy dobrze, na wyjeździe w tej rundzie jeszcze nie przegraliśmy. Zagraliśmy innym ustawieniu zupełnie, chłopcy świetnie realizowali założenia taktyczne w Bochni. Tutaj też było bardzo dobrze, bo naprawdę Andrychów, mimo że no troszeczkę tam gdzieś coś tam próbowali, ale mieli jedną sytuację i tą jedną sytuację dokładnie wykorzystali. To był To był kontratak. No, chłopcy się uczą, fajnie, bo no, mi się to podoba, bo no, naprawdę sparinga graliśmy bardzo, ale to bardzo dobrze. Przychodzą mecze i troszeczkę było inaczej. Teraz no wreszcie gdzieś tam to zaskoczyło. My mamy naprawdę fajnych chłopców, fajnych zawodników, oni walczą, oni dają z siebie wszystko. Naprawdę, oni jeszcze niedawno, nie wszyscy, ale niedawno grali w dużo, dużo niższych ligach. Ja jestem pełen uznania dla tych chłopców. No szkoda, że pierwsza runda, jedną bramką pełno meczy, gdzie też niezasłużenie przegrywaliśmy. Teraz też jakieś coś tutaj jest. No, czasami tak w futbolu bywa, że klub przeżywa jakiś kryzys, my musimy go wszyscy wspólnie przetrzymać, a wtedy może, daj Boże, będzie utrzymanie i trzecia liga zostanie w Ostrowcu. No my na treningach to naprawdę aż miło to wygląda, bo treningów strzeleckich mamy teraz bardzo dużo, no bo to wiadomo, no jako trener muszę zareagować. I na treningach to wygląda bardzo dobrze. No, to jest kwestia, żeby właśnie to puściło, żeby to przełamało, żeby ta bramka wpadła i to wtedy by poszło. Bo no, gdybym ja strzelił tą bramkę w pierwszej połowie, czy Michał Kosowski, gdyby sytuacja, to naprawdę by nas puściło i byśmy prawdopodobnie wygrali większą ilością bramek. A tak to no, całe szczęście, że ten punkcik mamy.
Optymistycznie do gry zespołu i przyszłości ekipy KSZO 1929 odniósł się strzelec bramki, która dała ostrowczanom jeden jakże cenny punkt.
No, mam nadzieję, że przełamaliśmy w sumie to nieszczęście, które sprzyjało nad nami. Szczerze mówiąc, to cieszę się bardzo, że dzięki mnie, w sumie dzięki całej drużynie ten punkt cenny zdobyliśmy. Jak widać u siebie jakoś, no nie idzie nam jakoś najlepiej. A co do wolnego, to szczerze mówiąc, to miałem pierwszą myśl, żeby wrzucać, ale jakoś uwierzyłem chyba w siebie za bardzo, no i udało się.
Po tej serii pojedynków ostrowczanie spadli jedno oczko w ligowej tabeli, gdyż zespoły zza pleców KSZO 1929 dopisały do swojego konta punkty. W tej chwili pomarańczowo-czarni, mając w swoim dorobku 25 punktów, plasują się na 15. miejscu w tabeli tej klasy rozgrywkowej. Przed drużyną ze Świętokrzyskiej kolejne dwa arcyważne ligowe pojedynki. Już dzisiaj, 30 kwietnia, ekipa trenera Lasockiego zagra w derby województwa świętokrzyskiego z drużyną Wiernej w Małogoszczy. 3 dni później, ponownie przed własną publicznością, ostrowczanie zagrają z Górnikiem Libiąż. Ewentualne punkty zdobyte w tych pojedynkach mogą być na przysłowiową wagę złota.
My musimy zdobywać punkty, musimy wygrywać, żeby myśleć realnie o utrzymaniu. My walczymy, tak jak widać na boisku, gryziemy trawę i mam nadzieję, że to wreszcie, wreszcie puści i sytuacje, jakie sobie będziemy stwarzać, będziemy zamieniać na bramki.
Początek sobotniej potyczki organizatorzy zaplanowali na godzinę 17. W niedzielę w hali przy Świętokrzyskiej rozegrane zostały finałowe pojedynki siatkarskiego turnieju mężczyzn w ramach memoriału Jerzego Grządziela. Organizatorami wspaniałej siatkarskiej zabawy, która rozpoczęła się w lutym tego roku w hali sportowej w Bodzechowie, było Stowarzyszenie Lisiny Bodzechowskie oraz radny powiatu ostrowieckiego Piotr Maj. Odpowiedzialnym za sprawne przeprowadzenie zawodów od pierwszego meczu turnieju był na co dzień wychowawca Zakładu Poprawczego w Ostrowcu Krzysztof Kutera. Patronat nad memoriałem objął starosta ostrowiecki Zdzisław Kałamaga oraz wójt gminy Bodzechów Jerzy Murzyn. Do tegorocznej edycji rozgrywek zgłoszonych zostało 7 drużyn, które w fazie zasadniczej rywalizowały między sobą, grając mecze systemem każdy z każdym na tabelę. Po niej 4 najlepsze drużyny zawodów w hali przy Świętokrzyskiej zagrały o najwyższe turniejowe laury. W tej fazie odnotowano następujące rozstrzygnięcia. Progres Pawłowice uległ ekipie Broniewskiego 0-2, natomiast Olimpia 2-1 pokonała Ajax Sienno. W meczu o miejsce trzecie w zawodach ekipa Ajaxu pokonała Progres 2-0. Najważniejszym meczem turnieju był pojedynek pomiędzy ekipami Olimpii oraz uczniami trzeciego liceum ogólnokształcącego imienia Władysława Broniewskiego w Ostrowcu. Po dramatycznej walce lepszym zespołem okazali się uczniowie liceum i to oni po zwycięstwie 2-1 cieszyli się z sukcesów tegorocznej edycji memoriału. Ponadto organizatorzy wybrali najlepszych zawodników sportowych zmagań. Najlepszym atakującym został Hubert Goss z Olimpii. Najlepszym przyjmujący także gracz Olimpii Grzegorz Majchrzyk. Najlepszym blokującym Wojciech Machel z Ajaxu. Najlepszym rozgrywającym Rafał Dytkowski z Broniewskiego, a MVP memoriału Bartosz Wasiluk także z drużyny Broniewskiego. Najlepsi zawodnicy oraz zespoły otrzymali od organizatorów okazałe puchary, okolicznościowe dyplomy oraz drobne upominki.
No jest to turniej skierowany przede wszystkim do chłopaków, do chłopców, do drużyn amatorskich. Mamy tutaj w powiecie liczne grono młodych ludzi chętnych do gry i co roku organizujemy coś właśnie tego typu, a to zabawy siatkarskie gdzieś w gminach. No i tutaj uwieńczenie w powiecie. Ja już od, można powiedzieć, wielu lat robię właśnie tą siatkóweczkę amatorską. No i mogę powiedzieć, że tutaj jedynie zmieniają się twarze, rosną młodzi, odchodzą starzy. A poziom jest ten sam, czyli poziom jest wysoki, bo tu jest w Ostrowcu na naszym terenie jest takie ciśnienie siatkarskie. Chcemy bawić się w to, tym bardziej teraz cieszymy się z awansu do Orlen Ligi, także to wszystko będzie się na pewno jakoś samoistnie nakręcać. No i tylko możemy kibicować tutaj dziewczynom.
Czego możemy życzyć Ci jako organizatorowi wspaniałej siatkarskiej zabawy?
Nie wiem, czego można mi życzyć. Zdrowia, jak będzie zdrowie, bo tego można tylko życzyć każdemu i każdemu tego życzę przy okazji. No, dziękuję bardzo.
Do tego Ci serdecznie życzymy. Po części oficjalnej podsumowania tegorocznej edycji rozgrywek rozegrany został pokazowy mecz połączonych sił siatkarek AZS-u KSZO Ostrowiec oraz zwycięzców memoriału. W potraktowanym czysto zabawowo pojedynku było wiele ciekawych akcji, które raz po raz nagradzane były brawami samych uczestników oraz kibiców, którzy utożsamiali się z zespołami występującymi na parkiecie. Ostatecznie w tym pojedynku nie było przegranych, a wszyscy jego uczestnicy zostali sportowymi zwycięzcami siatkarskiej zabawy.
Podczas finałowej rozgrywki o najwyższe laury memoriału w przerwach między meczami zaprezentowały się dziewczęta z grupy Jasmine Dance, w gronie których znalazły się aktualne medalistki Międzynarodowych Mistrzostw Polski Fitness, które w sobotę rozegrane zostały w Tczewie. Były to Justyna Edlikowska, Natalia Wierzbińska, Julita Adamczyk oraz siostry Daria i Weronika Chmielewskie. Dla tych kibiców, którzy w niedzielę znaleźli się w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, była to pierwsza okazja obejrzenia w akcji, choć nie wszystkich, zawodniczek AZS-u KSZO, które od nowego sezonu występować będą na boiskach Orlen Ligi. W siatkarskiej zabawie udział wzięli Kamila Ganszczyk, Barbara Bawoł, Alicja Stefańska, Magdalena Soter, Iwona Kosiorowska, Małgorzata Ścibisz, Ewelina Tobiasz, Kinga Hatala, a ponadto Dariusz Parkitny, Ania Frejlich oraz Roman Kowalski. Jednak na oficjalne podsumowanie awansu do najwyższej klasy rozgrywkowej naszego kraju kibice będą musieli poczekać do 10 maja. Wtedy to w hali przy Świętokrzyskiej rozegrany zostanie towarzyski mecz pomiędzy ekipami pomarańczowo-czarnych oraz drużyną Orlen Ligi Legionowią Legionowo. Po meczu nastąpi feta z okazji awansu AZS-u KSZO na siatkarskie salony. Już dzisiaj serdecznie zapraszamy kibiców na wspaniale zapowiadającą się siatkarską imprezę.
Witam Państwa bardzo serdecznie, dziennikarzy, jak i też i kibiców. Mamy do zakomunikowania dzisiaj społeczności ostrowieckiej, myślę, że miłą nowinę i nie tylko społeczności sportowej. Planujemy jako Klub Sportowy KSZO Ostrowiec Świętokrzyski wspólnie z KSZO 1929 zorganizowanie rocznicy 85. powstania Klubu Sportowego KSZO Ostrowiec Świętokrzyski. Jak pamiętamy, 5 lat temu obchodziliśmy 80. rocznicę funkcjonowania klubu. Było to po wielu, wielu, wielu latach nieorganizowania właśnie rocznic, takie podsumowanie sentymentalne, gdzie wiele osób zostało odznaczonych za zasługi dla Klubu Sportowego KSZO Ostrowiec, bez względu na formę prawną, na przekształcenia. No i postanowiliśmy w tym roku właśnie, kiedy przypada 85. rocznica, zorganizować uroczystość, która by odbiegała nieco od tam konwencji sprzed 5 lat, mianowicie podsumowalibyśmy ostatnie 5 lat. Czyli krótko rzecz mówiąc, byłoby może mniej sentymentalnie, ale bardziej powiałoby teraźniejszością i też jakby planami na przyszłość. Tym bardziej, że no jesteśmy na etapie historycznego wydarzenia, mianowicie awansu Klubu Sportowego KSZO Ostrowiec, AZS-u sekcji siatkówki do najwyższej klasy rozgrywek Orlen Ligi, także to też w jakiś sposób wzmocni te obchody. Ja jeszcze raz chcę podkreślić bardzo wyraźnie, że ta rocznica i ta uroczystość, spotkanie Sympatyków, zawodników, mieszkańców Ostrowca przede wszystkim ma na celu jakby promocję tej ostatniej pięciolatki i pokazanie czy zaprezentowanie nadziei na przyszłość tych sportów, czy tych dyscyplin, które są zorganizowane w obrębie tychże dwóch klubów. Impreza ta odbędzie się 4 października, gdzie organizatorem będzie KSZO Ostrowiec Świętokrzyski Stowarzyszenie i KSZO 1929. W tej chwili jesteśmy na etapie kształtowania takiej grupy partnerów. Na razie mamy odpowiedź twierdzącą od naszych dwóch samorządów, czyli Urzędu Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego, jak i też Starostwa Powiatowego. Dzisiaj jesteśmy po rozmowie z klubami kibica i kluby kibica tychże dyscyplin, które funkcjonują w tych klubach, również włączą się w te obchody. No i jeszcze wystosowaliśmy pisma do jednostek organizacyjnych samorządów, takich jak Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji czy Miejskie Centrum Kultury, które zaprosimy do współorganizacji tego przedsięwzięcia.
Klub sportowy KSZO Ostrowiec Świętokrzyski w swoich strukturach posiada bardzo wielu utalentowanych zawodników. Tego typu impreza będzie miała na celu, żeby ci zawodnicy zintegrowali się po prostu ze sobą. Mamy naprawdę zdolną młodzież, która tak naprawdę tutaj w Ostrowcu nie ma za wiele okazji, żeby spotkać się z osobami, które uczestniczyły w życiu klubu z wcześniejszych lat. I to tak chcemy, żeby ta formuła tych obchodów właśnie była w takiej otoczce integracji i żeby nasi zawodnicy utożsamiali się z klubem i z ludźmi, którzy tutaj pracowali na rzecz KS KSZO. Klub sportowy KSZO obecnie jest najlepszym klubem w województwie, dlatego też w ramach tych obchodów chcieliśmy tutaj tych naszych najlepszych zawodników uhonorować, podziękować im za pracę, pokazać ostrowieckiej publiczności jeszcze raz. To na pewno zespoli nasze struktury i będzie bardzo dobrze odbierane wizerunkowo przez naszych kibiców i tutaj zawodników.
Sponsorem audycji jest spółka BCLDS Bobkiewicz Cholewiński, producent cystern.
Na program zaprosił sponsor, właściciel portalu aranżacjekuchni.com.pl.